Amaguk to ogromny wilczy duch znany z folkloru Inuitów, rdzennych mieszkańców północnych obszarów arktycznych i subarktycznych Grenlandii, Kanady oraz Alaski. Przybiera postać ogromnego wilka, niekiedy obdarzonego nadprzyrodzonymi cechami, takimi jak zdolność do pojawiania się lub znikania w śnieżnej zamieci czy porozumiewanie się z duchami natury. Wilki odgrywają w kulturach plemion arktycznych szczególną rolę, łącząc w sobie cechy zarówno groźnego drapieżnika, jak i szanowanego brata ze świata dzikiej przyrody, co nadaje ich postaci w opowieściach ambiwalentny charakter. Amaguk bywał opiekunem ludzi, pomagając im przetrwać w surowym arktycznym klimacie, prowadząc zagubionych myśliwych do bezpiecznego schronienia. Innym razem mógł przybrać postać złowrogiego, krwiożerczego ducha, atakującego każdego, kto nierozważnie wyruszył samotnie na nocne polowanie. Nimerigar to niewielka, niezwykle wojownicza istota z folkloru plemienia Szoszonów, zamieszkujących tereny dzisiejszego Wyoming i Idaho. Według legend były to świetnie wyszkolone w walce stworzenia, używające miniaturowych łuków i zatrutych strzał, zdolnych zabić nawet dużo większego przeciwnika. Niektórzy wierzyli, że posiadali również zdolności magiczne, które pozwalały im niepostrzeżenie znikać lub wykonywać inne niezwykłe sztuczki. Żyli wysoko w górach, ukrywając się w jaskiniach i atakując każdego, kto zbliżył się zbyt blisko ich kryjówek. Według niektórych przekazów śmiertelnie ranny Nimerigar sam pozbawiał się życia, by nie dostać się w ręce wroga. Z kolei inne opowieści głoszą, że gdy ktoś w społeczności stawał się zbyt chory lub zbyt stary, przez co stawał się ciężarem dla grupy, pozbawiano go życia szybkim ciosem w głowę. Zabieg ten miał być bezlitosnym, lecz skutecznym sposobem na utrzymanie dobrej kondycji ludu zamieszkującego trudny, górzysty teren. Legenda o tych tajemniczych stworzeniach nabrała rozgłosu po niezwykłym odkryciu dokonanym w latach 30. XX wieku. W jednej z jaskiń Wyoming znaleziono zmumifikowane szczątki drobnego humanoida, który przeszedł do historii jako zmumifikowany człowiek z San Pedro. Choć niektórzy sądzili, że to dowód na prawdziwość legend o małych walecznych istotach, badacze orzekli, że szczątki najprawdopodobniej należały do chorego człowieka z indiańskiego plemienia. Sasquatch, nazywany również Wielką Stopą, to tajemnicze stworzenie, które od wieków pojawia się w folklorze rdzennych plemion Ameryki Północnej. Szczególnie mocno zakorzenił się w kulturze ludów zamieszkujących północno-zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych i Kanady.
Opisy stworzenia są dość spójne. To potężny, mierzący nawet 3 metry wzrostu humanoid, cały pokryty gęstą sierścią. Mimo swoich imponujących rozmiarów porusza się niemal bezszelestnie, pozostawiając po sobie jedynie ogromne odciski stóp, które zresztą dały mu angielską nazwę Bigfoot. Liczne legendy sugerują, że Sasquatch jest niezwykle ostrożnym stworzeniem, unikającym kontaktu z ludźmi, co mogłoby tłumaczyć brak twardych dowodów na jego istnienie. Niektóre historie przedstawiają go jako spokojnego i harmonijnie współistniejącego z ludźmi, inne zaś malują obraz tajemniczego samotnika, który trzyma się z dala od cywilizacji. Zainteresowanie stworzeniem eksplodowało w XX wieku, szczególnie po publikacji słynnego filmu Pattersona Gimlina z 1967 roku. To właśnie nagranie, choć niewyraźne, rozpaliło wyobraźnię kryptozoologów i miłośników niewyjaśnionych zjawisk, czyniąc Wielką Stopę jednym z najsłynniejszych niepotwierdzonych stworzeń na świecie. Pukwudgie to niewielkie, humanoidalne istoty, sięgające dorosłemu człowiekowi mniej więcej do kolan. Charakteryzują się szpiczastymi uszami, bladą lub szarą skórą oraz długimi kolcami na grzbiecie. Potrafią być figlarne i psotne, chociaż w niektórych opowieściach przypisuje się im znacznie mroczniejsze zamiary, w tym wabienie ludzi w niebezpieczne miejsca. Według legend stworzenia kiedyś żyły w harmonii z ludźmi, lecz pewne zdrady i nieporozumienia sprawiły, że zwróciły się przeciwko nim. Od tego czasu stały się istotami nieprzewidywalnymi, a niekiedy wręcz wrogimi. Wędrowcy byli przestrzegani, by nie lekceważyć subtelnych znaków ich obecności, trzaskających wśród drzew gałązek, niespodziewanych szmerów czy tajemniczych cieni przemykających między drzewami. Adlet to tajemnicza istota z mitologii Inuitów, będąca pół człowiekiem, pół psem. W ludowych opowieściach często ukazywani są jako przeciwnicy ludzi, przewyższających wzrostem zarówno Inuitów, jak i białych przybyszów. Niektóre historie opisują ich nawet jako istoty o skłonnościach kanibalistycznych. Jedna z wersji mitu mówi, że Adletowie narodzili się ze związku eskimoskiej kobiety i gigantycznego czerwonego psa obdarzonego nadprzyrodzonymi mocami. Kobieta urodziła 10 dzieci. 5 z nich przypominało swojego psiego ojca, a pozostałe 5 było hybrydami, które stały się pierwszymi adletami. Według legendy zostali oni wysłani za morze, by tam stać się przodkami europejskich narodów. Może to być próbą mitologicznego wyjaśnienia kontaktów Inuitów z nieznanymi ludami, być może nawet z pierwszymi Europejczykami, których napotkali.
Bukwus to tajemnicza postać z mitologii rdzennych ludów zamieszkujących wybrzeże Pacyfiku, zwłaszcza w wierzeniach ludów Kwakiutl. Nazywany również dzikim człowiekiem lasu lub duchem zagubionych dusz, jest istotą głęboko związaną z naturą i światem duchowym. Przypomina wychudzonego, dzikiego człowieka o zapadniętych oczach i splątanych włosach, jakby należał do świata, w którym czas dawno już przestał płynąć. Podróżując po lesie, kusi zagubionych wędrowców jedzeniem, jednak ten dar jest pułapką. Ci, którzy go przyjmą, stają się niewolnikami Bukwusa lub sami przemieniają się w podobne do niego duchy, skazane na wieczne błąkanie się wśród drzew, pomiędzy światami ludzi i istot nadprzyrodzonych. Piasa to mityczny potwór wywodzący się z podań rdzennych ludów zamieszkujących okolice doliny rzeki Mississippi. Według lokalnych przekazów przypominał olbrzymiego smoka z lwią lub ludzką głową, porożem jelenia, skrzydłami nietoperza oraz długim wężowym ogonem. Potwór siał postrach wśród miejscowej ludności, porywając ludzi do swojej kryjówki w pobliskich jaskiniach. Jedna z legend mówi, że bestię pokonał indiański wódz o imieniu Owatoga. Polecił on najdzielniejszym wojownikom ukryć się u wejścia do jaskini, w której mieszkało monstrum. Następnie sam wystąpił jako przynęta, by zwabić Piasę. Gdy tylko potwór sfrunął, by zaatakować wodza, ukryci wojownicy obsypali go deszczem zatrutych strzał, ostatecznie kończąc jego krwawą działalność. Jedno z najsłynniejszych przedstawień tego stworzenia znajdowało się na klifach w pobliżu dzisiejszego Alton w stanie Illinois. Choć oryginalne malowidło zostało zniszczone w XIX wieku, jego odtworzony wizerunek wciąż przyciąga uwagę zarówno miejscowych, jak i turystów, przypominając o dawnej legendzie. W amerykańskim folklorze Hodag to stworzenie przypominające ogromnego gada z rogami byka i rzędem grubych, zakrzywionych kolców wzdłuż grzbietu. Mówi się, że Hodag narodził się z popiołów skremowanych wołów, jako uosobienie nagromadzenia nadużyć, jakich zwierzęta doznały z rąk swoich panów. Historia stworzenia jest ściśle związana z miastem Rhinelander w Wisconsin. Choć niektóre przekazy przypisują mu pierwotne korzenie w legendach rdzennych mieszkańców tych terenów, główna historia toczy się w latach 90. XIX wieku. Miejscowy geodeta Eugene Shepard stwierdził, że zabił Hodaga przy pomocy dynamitu, prezentując mediom zdjęcie jego zwęglonych szczątków. Wkrótce jednak okazało się, że całe zajście było sprytnie przygotowanym żartem. Shepard skonstruował kukłę potwora, by przyciągnąć zainteresowanych przybyszów oraz badaczy z innych regionów. Mimo że dowody na istnienie Hodaga okazały się fałszerstwem, stworzenie szybko zaczęto utożsamiać z lokalną tożsamością. Stał się swego rodzaju wizytówką miasta. Do dziś Hodag pojawia się w nazwach lokalnych firm i organizacji, a w centrum Rhinelander można zobaczyć jego pomnik.
Stikini to tajemnicze istoty zakorzenione w folklorze ludu Seminole, zamieszkującego tereny dzisiejszej Florydy. Według wierzeń są to czarownice lub szamani, którzy po zapadnięciu zmroku przybierają postać ogromnych, demonicznych sów. Przed świtem powracają do swojej ludzkiej formy, pozostawiając po sobie jedynie przerażające ślady nocnych łowów. Ich celem są ludzkie serca. Polują na nie w ciemności, kierując się niezwykle wyostrzonymi zmysłami słuchu i wzroku, charakterystycznymi dla nocnych drapieżników. To, co czyni stworzenia jeszcze bardziej przerażającymi, to fakt, że za dnia nie różnią się niczym od zwykłych mieszkańców wioski. Żyją wśród ludzi, ukrywając swoją prawdziwą naturę, co sprawia, że nikt nie może być pewien, kim tak naprawdę jest jego sąsiad. Chupacabra to tajemnicze stworzenie, którego legenda narodziła się na Portoryko na początku lat 90. XX wieku. Opowieści o drapieżniku szybko rozprzestrzeniły się na inne kraje Ameryki Łacińskiej oraz południowe rejony Stanów Zjednoczonych. Nazwa Chupacabra pochodzi z języka hiszpańskiego i dosłownie oznacza wysysacz kus. Odnosi się to do tego, w jaki sposób rzekomo atakuje swoje ofiary, którym wysysa krew, pozostawiając na ich ciałach charakterystyczne ślady ugryzień. Opisy wyglądu stworzenia różnią się w zależności od regionu. W Portoryko i krajach Ameryki Łacińskiej często przedstawia się go jako masywne, gadzie stworzenie o nieco kosmicznym wyglądzie, z rzędem ostrych kolców biegnących od szyi aż po nasadę ogona. Natomiast w południowo-zachodnich Stanach Zjednoczonych stworzenie opisuje się raczej jako łysego, zdeformowanego psa. Niektórzy badacze zaczęli spekulować, czy przypadkiem nie chodzi o zmutowane zwierzęta lub drapieżniki dotknięte świerzbem. Jackalope to stworzenie, które wyglądem przypomina zająca, ale jego najbardziej charakterystyczną cechą jest poroże, podobne do tego, które noszą jelenie. Wywodzi się z amerykańskiego folkloru, a jego legenda szczególnie silnie zakorzeniła się w zachodnich regionach Stanów Zjednoczonych. Opisywany jest jako istota niezwykle szybka i sprytna, a według niektórych opowieści potrafi naśladować ludzki głos. Prawdopodobnie legenda narodziła się z obserwacji królików dotkniętych wirusem brodawczaka, który powoduje narośla przypominające rogi. Mimo że Jackalope to postać fikcyjna, zyskał status kultowego symbolu, pojawiając się w licznych opowieściach, pamiątkach i dziełach sztuki, stając się częścią amerykańskiej popkultury.
Spearfinger to złośliwa wiedźma o kamiennej skórze, której nazwa pochodzi od ostrego niczym włócznia palca. To właśnie nim przebija swoje ofiary, aby wydobyć i pożreć ich wątroby. Według legendy Chirokezów, skąd wywodzi się ta postać, jest zmiennokształtną czarownicą potrafiącą przybrać wygląd bliskich i zaufanych osób. Często podszywa się pod starszą kobietę, by zwabić niczego nieświadome dzieci. Istota słynie nie tylko ze swojego przebiegłego charakteru, ale także z nadludzkiej siły. Bez trudu przesuwa ogromne głazy, a jednym ciosem potrafi kruszyć skały. Dzunukwa to postać opisywana jako olbrzymia, dzika kobieta o czarnej skórze, wydatnych czerwonych ustach, długich, nieuporządkowanych włosach oraz świecących, przenikliwych oczach. Jej głos miał być głęboki i przypominać odległe dudnienie. Jednym z jej charakterystycznych atrybutów był kosz, w którym trzymała porwane dzieci. W wielu historiach sama pada ofiarą własnej niezdarności, co pokazuje, że w mitach rdzennych ludów granica między grozą a komizmem jest często nieoczywista. Pomimo jej mrocznej sławy, niektóre opowieści przedstawiają ją jako symbol bogactwa i obfitości. Potrafi obdarzyć ludzi dobrobytem, jeśli tylko uda się jej przypodobać. Jej wizerunek jest częstym motywem w sztuce rdzennych plemion północno-zachodniego wybrzeża, zwłaszcza w ceremonialnych maskach, które podkreślają jej charakterystyczne czerwone usta i dziki, niepokojący wyraz twarzy. Gumberoo to tajemnicze stworzenie przypominające niedźwiedzia, choć wyróżniało się niezwykle twardą, gumową skórą, od której miały odbijać się nawet pociski. Według legend był istotą wyjątkowo żarłoczną, a jego niepohamowany apetyt stanowił zagrożenie dla wszystkiego, co napotkał na swojej drodze. Mimo swojej niemal niezniszczalnej powłoki, miał jeden śmiertelny słaby punkt, którym był ogień. Wystarczyło, by płomienie dotknęły jego skóry, a stworzenie eksplodowało w widowiskowy sposób. Historia tego potwora często traktowana była z przymrużeniem oka, bardziej jako drwalska anegdota niż prawdziwe zagrożenie. Tsenahale to tajemnicza istota z mitologii rdzennych ludów Ameryki Północnej, szczególnie obecna w wierzeniach plemienia Hualapai, zamieszkującego południowo-zachodnie tereny dzisiejszych Stanów Zjednoczonych. Opisywany jako potężny, skrzydlaty drapieżnik, przypominający orła lub sępa, choć często obdarzony nadprzyrodzonymi cechami, takimi jak ogniste pióra lub zdolność panowania nad pogodą. Według legend zamieszkiwał strome klify i skaliste wąwozy, skąd wypatrywał swoje ofiary. Budził grozę zarówno wśród ludzi, jak i zwierząt, a jego ofiarami najczęściej padały nieostrożni wędrowcy, którzy zbyt śmiało zapuszczali się na jego terytorium. W niektórych przekazach przybierał bardziej humanoidalną postać i występował jako strażnik świętych miejsc, strzegąc ich przed niepowołanymi intruzami.
Diabeł z Jersey to jedna z najbardziej tajemniczych i budzących grozę postaci amerykańskiego folkloru. Jego legenda jest głęboko zakorzeniona w wierzeniach mieszkańców Pine Barrens, rozległego, gęsto zalesionego obszaru w stanie New Jersey. Historia sięga XVIII wieku i zaczyna się od kobiety znanej jako Matka Leeds. Według opowieści, gdy zaszła w ciążę po raz 13, w akcie desperacji przeklnęła swoje nienarodzone dziecko. Gdy przyszło na świat, okazało się, że nie jest zwykłym niemowlęciem. Zamiast tego przybrało postać potwora o kozich kopytach, błoniastych skrzydłach, długim ogonie i końskiej głowie. Chwilę po narodzinach rozpostarło skrzydła i uciekło przez komin, kryjąc się w mrocznych lasach Pine Barrens. Na przestrzeni lat pojawiało się mnóstwo relacji o spotkaniach z tą upiorną istotą. Już w XIX wieku farmerzy donosili o tajemniczym drapieżniku, który atakował ich zwierzęta, a w XX wieku pojawiły się historie o złowrogich, skrzydlatych cieniach przemykających nad lasami. W 1909 roku fala obserwacji była tak intensywna, że w New Jersey i Pensylwanii zamknięto niektóre szkoły i fabryki. Dover Demon to tajemnicza istota, która rzekomo została zauważona w kwietniu 1977 roku w miejscowości Dover w stanie Massachusetts. Według relacji świadków była to niewielka, humanoidalna postać o chudej budowie, długich kończynach, dużej, jajowatej głowie i wielkich, świecących oczach. Nie miała widocznych ust, nosa ani uszu, a jej skóra była opisywana jako gładka i bez włosa. Została zauważona przez trzech różnych nastolatków w krótkim odstępie czasu, co wywołało lokalne zainteresowanie i spekulacje. Mothman to tajemnicza postać z amerykańskiego folkloru, której obecność wzbudziła sensację w drugiej połowie lat 60. XX wieku, szczególnie w miasteczku Point Pleasant w stanie Virginia Zachodnia. Świadkowie opisywali go jako wysoką, humanoidalną istotę o hipnotyzujących, czerwonych, świecących oczach i dużych, skrzydlatych strukturach przypominających ćmę. Wierzono, że jego pojawienie się zwiastowało nadchodzącą tragedię, a najbardziej znanym przykładem miała być katastrofa mostu Silver Bridge w grudniu 1967 roku. Niektórzy badacze sugerują, że całe zjawisko mogło być wynikiem zbiorowej halucynacji, potęgowanej przez strach i stres mieszkańców.